Do.
Co? Jakie omigo, co?
Na, na, na. Co?
Ale masz loczki, ojeju, jakie afro masz, chłopczyku.
O, co tam u ciebie?
O, hejka.
A czy to u was bluszcz rośnie zielony na łóżku?
To właśnie
Nie bądź dla niego niemiły. Tak.
A czy to jest prawdziwy bluszcz, czy sztuczny?
to jest prawdziwy bluszcz? Prawdziwy.
A ty masz takie prawdziwe włosy, czy sztuczne, takie bujne?
Takie prawdziwe.
Naprawdę są bujne i zdrowe, cudowne.
Takie bójne.
Dziękuję, dziękuję. Fajną czapkę ma.
Dziękuję, jestem skrzatem i mam ze sobą dwa garnce złota.
Tak? Daj mi jeden.
Nie, bo to jest takie złoto czekolada. Czekolada do jedzonka i mam w takich pazłotkach złotych.
Kurczę, zazdro, też bym takie chciał.
A wy lubicie jeść słodycze, kochane dzieci?
Uwielbiam.
<laughs> No.
A ile macie lat, młodzieży?
A ty?
A ja mam... Zapomniałam.
<laughs> Zapomniał?
I to ja też zapomniałem w takim razie.
Nie, no powiedz mu, on jest
Ja mam 35 lat.
O.
A my na ile wyglądamy?
No.
No na 18. Macie 18 lat?
Nie, no tak.
idealnie.
Ale ten z lewej w szarej bluzce najmłodziej wygląda z was. Młodziej, prawda?
No bo jest najmłodszy, jest najmłodszy.
Tak, jestem najmłodsza.
On ma takie geny chyba, a ma 18 lat, czy co?
Nie, on nie.
<laughs> Spierdalaj.
17.
Ja mam 17.
To ile on ma lat?
Ja mam 17.
17.
A co to za lampiony macie takie nad łóżkiem?
To jest ozdoba świąteczna.
No takie fajne, fajne.
Ale już po świętach. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ja się zjechał, Misia.
Ale po świętach słyszysz, misia?
Misia, zdejmuj to teraz. Zdejmuj to, zdejmuj to.
<laughs> Widzisz, no koleżanka dalej jest w trybie świąt.
Czym się zajmujecie w wolnym czasie?
Ona śledzenie właśnie na Omegle.
A co codziennie siedzicie tu, czy jak?
No.
Tak.
Bo ja tu siedzę codziennie, no prawie codziennie od maja, bo mam live'y na kanale.
Live'y? A jak się nazywasz na kanale?
O.
To nie wiecie takiego faktu?
Nie, musisz mi powiedzieć.
Ja jestem bardzo sławny, proszę, już wam piszę. Patryk Garkowski Live to nazwa kanału.
Ale fajnie.
A zasubskrybujecie, proszę, to będzie zaszczyt.
Ale na YouTubie, tak? Na YouTubie.
No tak, na YouTubie.
Na YouTubie.
Bo tylko tam można subskrybować
A ile osób
A ile osób wygląda?
chyba.
Ile osób wygląda?
A ogląda was 207 osób.
Ja pozdrawiam wszystkich.
Grubo, no.
Czy chcecie kogoś pozdrowić i skąd jesteście, powiecie?
Patrzcie, dałem subskrypcję tutaj, panowie, panie.
O kurwa!
Ej, jesteśmy serio na live'ie! Ej, nie wiedziałem!
Ale jest 30 osób.
Chcecie kogoś pozdrowić?
No <laughs> pozdrawiamy wszystkich na live'ie.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Łącznie z nami.
Pozdrawiam Oliwię.
<laughs> Którą?
Troszkę próżni jesteście, ale to nic. W dzisiejszym świecie czasem mi trzeba być próżnym.
Tak.
No dokładnie.
Mądre słowa.
A jakie macie osiągnięcia, na przykład sportowe? Proszę najpierw ten chłopczyk z bujną fryzurą.
No to ja mam osiągnięcie takie, że gram w piłkę nożną i
Lider chyba ich. Ojej, grasz w piłkę nożną. A co jeszcze robisz?
gram na konsoli.
Na komputerze, na konsoli?
Na konsoli. I to wszystko naprawdę.
W FIFA grasz, czy co?
Też.
No to w co grasz? W Counter Strike?
Nie, gram w The Last of Us, w Minecrafta, Warzone'a.
A co to jest te Warzone?
<laughs> Taka strzelanka. Tak.
Ojej. A teraz następni proszę, niech powiedzą o swoich osiągnięciach i tym, co lubią robić.
Ja czwarte miejsce w zawodach w jeździe na koniu.
O, na koniu, ojej, a na jakimś takim sportowym koniu, takim arabskim.
Tak.
Ale arabski koń czy
Nie.
Wytłumacz.
polski?
Nie. Takim jeszcze lepszym.
No to jakim? Jakiej maści, narodowości?
On jest takiej rasy, że nie ma nazwy na tą rasę.
Taki kundel wśród koni.
Niestety. To jest kundel.
W sensie, ale kundel
Kurwa, kurde.
Kundel koń.
zawsze on ma.
Ale kundel sportowy.
A czym się różni koń sportowy od zwykłego? Opowiedz.
Bo sportowe są w regularnym treningu.
A jak je trenujesz? Czy tam ktoś trenuje? W jaki sposób?
Ale co?
Ty trenujesz konie, czy ty po prostu jeździsz na koniu?
Nie.
A batem je tak robisz?
To co ty kurwa robisz?
Nie takie śmigasz batem?
Nie, nie można być. Nie, nie można. Co pan?
Ja wiem, że nie można, ja tylko tak pytam.
No?
Nie można bić koników, bo bicie koników to jest złe.
Tylko głaskać można.
Dobry, dobry.
Teraz ty, Dawid, jakie masz osiągnięcia?
Ja jestem asportowy, ale kiedyś grałem w koszykówkę.
Opowiadaj, chłopczyku. O, koszykówka.
Ze mną grał w koszykówkę on kiedyś.
No, kiedyś.
A to ile masz wzrostu centymetrów?
Ale
Ja?
Nie ty, ten co
Czy on?
170.
gra w koszykówkę.
Grał.
Grałem, już nie gram. Za niski jestem.
No właśnie dlatego pytam o wzrost. A twój kolega w afro, ile ma wzrostu?
Nie się dany.
Ile?
1,90 m.
No właśnie tak widzę, że górujesz nad swoimi kolegami.
To jest
Nie, bo on siedzi na krześle, a my siedzimy na łóżku, na kanapie.
A wstań, wstań proszę. Chłopczyku, wstań, pokaż, ile masz wzrostu.
A ty wstań.
Ja nie mogę, bo jestem za stary. Podjump! Życzę wam miłego wieczoru.
Pokchampiki. Powiedz, pokchampiki na czacie.
Pa, pa! Dzisiaj będzie dużo shotów pewnie do robienia, bo dzisiaj jest super zabawa. Shotów Janusz i inni użytkownicy.